Właśnie ta obłuda. Ludzie, jeżeli już wspieracie, jest jakieś, chodzicie, dobrze, dobrze, fajnie, fajnie, dałeś radę, tak jest, tak trzymaj, to jest również dla nas i tak dalej, i tak dalej, a potem nagle, jak się jeden odwróci, drugi, trzeci, to nagle nie gadajcie z nim, tak jest, tak jest, nie be-, no tak jest, absolutnie. Jesteście kurwa słabi po prostu, to jest słabe. A jak jest dwie, trzy, cztery, pięć osób, pół kompanii, to uwierzcie mi, można wysadzić z kapci każdego. Przede wszystkim uchronicie kogoś od załamania psychicznego, targnięcia się na własne życie, zrobienia sobie krzywdy, co niektórzy uciekają w alkohol, w narkotyki, krzywdzą swoje rodziny. A to wy wewnątrz możecie temu wszystkiemu zapobiec. Już na starcie, bo trzeba o tym pamiętać, że to potem każdy z was może zostać.